Siemano, z tej strony. Teraz będę pokazał, jak się pobierać Conan Exiles tam. Y, jak się nazywa? Wchodzimy, pobierz P C gry. Pobierz darmowe gry do pobrania. Conan Exiles. Wchodzimy. Pobierz. I tutaj macie na operze. Tu ciśnijcie. Tu yy, krzyżyk i tu i macie pobrane. Nie, bo ja u siebie pobieram. Nie. I tu na polskim. I co zrobicie i tam yy, tu tam dalej, tam dalej, dalej, dalej. I tutaj pobieram. Dziękuję i łapkę w górę i tam subskrybujcie kanał i jak chcecie, komentujcie. I pomogę wam z tym pobranie. Jak nie działać, to pomogę. Dzięki. Yo.